W tej niewielkiej miejscowości na Śląsku wielu mieszkańców, jak co niedzielę, wybrało się do kościoła, aby podziękować Stwórcy za miniony tydzień i poprosić o to, żeby kolejny minął w zdrowiu i szczęściu. Tego dnia pogoda była iście wakacyjna, dlatego wielu wiernych, z uwagi na wysokie temperatury, zdecydowało się pójść na wieczorną mszę, która rozpoczynała się punktualnie o godzinie 18. Parafianie cenili proboszcza, który od wielu lat pełnił posługę w jedynym kościele w tym miejscu. Choć wiele mówiło się o tym, że księdza to tylko na koperty czekają, to zdecydowanie ksiądz Wojciech nie wpisywał się w ten obraz duchownego. Cenili go wszyscy, bez znaczenia na to, czy zajmowali co niedzielę pierwsze ławy w świątyni, czy też odwiedzali ją tylko wtedy, kiedy musieli. Proboszcz Wojciech uchodził za człowieka pomocnego i uczciwego. Starsi mieszkańcy powtarzali z dumą, że takiego księdza z powołaniem to ze świecą szukać. Nigdy nie prosił o pieniądze, a nawet pomagał najuboższym mieszkańcom, organizując dla nich festyny charytatywne i częstując posiłkami. Postawa proboszcza wzbudzała aprobatę wśród mieszkańców, a jego skromność sprawiała, że wierni chętnie z własnej inicjatywy wspierali parafialny budżet i angażowali się w pracę na rzecz kościoła. Ksiądz Wojciech nie odmawiał pomocy nikomu. Choć sam żył skromnie, to umiał dzielić się z innymi. Pełnił posługę z pełnym zaangażowaniem, a na co dzień prowadził spokojne życie. W niewielkim kościółku wydzielił kilka pomieszczeń zaadoptowanych na plebanie, gdzie mieszkał i czasami też przyjmował interesantów. Dodatkowo jedno pomieszczenie pełniło funkcję zakrystii. W garażu trzymał swój leciwy już samochód, którym dojeżdżał do wiernych, głównie tych, którzy za sprawą choroby lub wieku nie byli w stanie dotrzeć do kościoła.
Od wielu lat w posłudze pomagało mu też kilku ministrantów, wśród których najdłuższy staż miał Dawid. Ministrantem został w wieku 10 lat i był dumą swoich dziadków, którzy ze łzami w oczach uczestniczyli w niedzielnych mszach. Ksiądz Wojciech wiązał z Dawidem wielkie nadzieje. Choć miał dopiero 10 lat, często wspominał, że być może wstąpi do seminarium i zostanie sługą Bożym, co spotykało się z zadowoleniem proboszcza, ale też rodziny chłopaka. Młody człowiek szybko dał się też poznać jako utalentowany muzyk. Potrafił zagrać na organach kościelnych wiele pieśni, a śpiewane przez niego psalmy wywoływały gęsią skórkę u wiernych. To też sprawiało, że proboszcz zbliżył się do Dawida i obaj spędzali dużo czasu razem, ucząc się kolejnych nut i kolejnych pieśni śpiewanych podczas mszy. W 2006 roku, 2 lata przed tymi wydarzeniami, doszło do niezbyt przyjemnej sytuacji. Prawdopodobnie któryś z ministrantów okradł księdza z dość poważnych pieniędzy, ale ten postanowił nie zgłosić tego faktu na policję. Zebrał podczas niedzielnej mszy wszystkich swoich pomocników i wspólnie z nimi oraz z wiernymi modlił się o łaskę i wybaczenie dla tego, który zbłądził na złą drogę. Do kradzieży oczywiście nikt się nie przyznał, ale proboszcz nie zapomniał o tej sytuacji. 2 lata później, czyli w momencie tych wydarzeń, Dawid miał 18 lat. Jego posługa u boku księdza miała różne momenty. Czasami przestał pojawiać się w świątyni na kilka miesięcy, żeby znów wrócić i służyć do niej jako organista lub stać przy ołtarzu u boku księdza. 24 sierpnia 2008 roku o godzinie 18 odbyła się ostatnia msza tego dnia. Proboszcz prowadził ją w towarzystwie jednego z wiernych, bo jego ministranci albo zachorowali, albo wyjechali z rodzinami na wakacyjny urlop. Nie stanowiło to jednak żadnego problemu i msza przebiegła zgodnie z planem. Zaraz po kazaniu wierni rozeszli się do domów, a proboszcz zabrał się za rutynowe porządki. Zdmuchnął świece liturgiczne, dokładnie wyczyścił i schował kielich mszalny i patenę, a mszał przewrócił na stronę, od której miała rozpocząć się kolejna msza święta. Zamknął drzwi główne, a następnie zaparkował swój samochód w garażu i udał się bocznym wejściem do zakrystii, stamtąd przez ołtarz, aż dotarł do części mieszkalnej. Dokładnie pozamykał drzwi i okna, co było jego wieloletnią rutyną.
Następnego dnia rano do kościoła przyszła pani Barbara. 75-latka od wielu lat pomagała proboszczowi na plebanii. Tego dnia przyjechała kilka minut później niż zazwyczaj, ale zdążyła przed poranną mszą. Zaskoczył ją jednak fakt, że tłum wiernych czekał przed wejściem, a drzwi świątyni wciąż były zamknięte. Pomyślała, że ksiądz Wojciech zaspał, a że wierni nie mieli sumienia dobijać się do drzwi, postanowiła, że sama wejdzie do mieszkania i sprawdzi, co się stało. Kilka chwil później stała już pod drzwiami. Były otwarte, ale księdza nigdzie nie widziała. Weszła więc do środka, minęła kuchnię i przekroczyła próg sypialni. To tam odnalazła zmasakrowane ciało proboszcza Wojciecha. Mężczyzna leżał na podłodze w kałuży krwi. Jego głowa była rozbita i praktycznie na ten moment gosposia nie dostrzegała niczego więcej. Spojrzała na ciało, odmówiła krótką modlitwę i wyszła przed kościół, prosząc, aby któryś z wiernych wezwał policję. Informacja o zabójstwie proboszcza rozeszła się po okolicy tempem błyskawicy. Ludzie nie dowierzali, że ktoś mógł zamachnąć się na życie księdza i to w dodatku tak wyjątkowo dobrego człowieka. Wiele mówiło się o księdzach, że źle się prowadzą, że interesuje ich tylko taca i pieniądze zbierane na różne cele. Wojciech był zupełnie inny. Każdy mógł na niego liczyć, a w zamian nie oczekiwał niczego. Dlatego parafianie, ale też inni księża z okolicznych parafii domagali się rzetelnego śledztwa i wykrycia sprawcy tego haniebnego czynu. Każdy chciał poznać motywy i przede wszystkim nazwisko sprawcy. Policja przystąpiła do czynności. Kluczowe było zebranie jak najwięcej dowodów, które mogły wskazać kierunek śledztwa. Zakładano, że za sprawą może stać jakaś grupa przestępcza, która jeździ po kraju i okrada niewielkie parafie. W Polsce co jakiś czas działają takie bandy, a na ich celowniku są zazwyczaj niewielkie parafie, do których ewentualna pomoc dotrze zdecydowanie później niż w przypadku tych w miastach lub na obrzeżach. Jak wspomniałem wcześniej, ciało księdza znajdowało się na podłodze w kałuży krwi. Na jego głowie znajdowała się jedna rana tłuczona, która obficie krwawiła.
Przy zwłokach odnaleziono i zabezpieczono do analizy podstawę sztandaru. To właśnie nią sprawca uderzył księdza. Wiele wskazywało na to, że proboszcz podjął walkę o swoje życie. Miał zaledwie 47 lat i był w dobrej kondycji fizycznej. Ślady wskazywały na to, że sprawca sięgnął po nóż, którym kilkukrotnie trafił w ręce Wojciecha, co było wskazówką, że bronił się przed atakiem. Niestety sprawca okazał się silniejszy i kilkukrotnie ranił księdza w okolice brzucha, w szyję i klatkę piersiową. Choć okoliczności zajścia były na tym etapie tylko i wyłącznie hipotezą, to wiele wskazywało na to, że ksiądz wciąż żył i usiłował wydostać się z plebanii. Czołgał się po podłodze, a wtedy sprawca zadał kilka kolejnych ciosów nożem. Wstępne oględziny miejsca nie pozostawiały wątpliwości, że sprawca działał w celu rabunkowym. Być może zabójstwo nie było w jego planie, a proboszcz Wojciech zaskoczył włamywacza i dlatego zginął, jednak zastanawiano się, dlaczego padła taka ilość ran zadanych nożem. Detektywi badający miejsce zbrodni uznali, że sprawca musiał znać księdza i plebanię. Z pewnością nie doszło do włamania. Albo ksiądz sam wpuścił napastnika, co jednocześnie wykluczałoby wersję o zaskoczeniu, albo morderca ukrył się w kościele i zaatakował, gdy nieświadomy niebezpieczeństwa duchowny szykował się do snu. Za tą wersją przemawiał brak jakichkolwiek śladów włamania. Okna nie zostały podważone, szyby nie zostały uszkodzone. Tak samo drzwi w żaden sposób nie zostały sforsowane. Jedno okno w zakrystii było otwarte, co sugerowało, że tamtędy sprawca uciekł. W toku dalszych czynności ustalono, że podstawa sztandaru pochodziła z ołtarza. Zawieszona była na niej flaga Watykanu, która według świadków podczas mszy znajdowała się na miejscu. Wersja o morderstwie rabunkowym wciąż pozostawała najbardziej prawdopodobną. W jednym z pomieszczeń parafii policjanci odnaleźli pustą kasetkę po pieniądzach. Sprawca wyjął ją z szafki i pozostawił rzuconą na podłogę. To był kolejny dowód na to, że musiał znać to miejsce. Zajrzał tylko do jednej szafki, tej, w której wcześniej ksiądz trzymał pieniądze. To zaś zawężało grupę podejrzanych. Dostęp do tego pomieszczenia miała gosposia. Jednak mało kto brał pod uwagę, że tak okrutną zbrodnię mogłaby popełnić 75-letnia pani Barbara.
Kobieta pomagała księdzu, codziennie bywała na parafii, sprzątała, gotowała, zajmowała się roślinami. Znała dokładnie wszystkie pomieszczenia, co dla śledczych było nieocenioną pomocą. Pani Barbara sprawdziła z policjantami Wydziału Kryminalnego wszystkie pomieszczenia i wskazała, że poza kasetką na pieniądze, która i tak była pusta, sprawca zabrał 600 złotych z chlebaka. To tam duchowny zostawiał jej pieniądze na tygodniowe zakupy, a ten dzień przypadał właśnie na uzupełnienie zapasów. 75-latka wyjaśniła, że kilka lat wcześniej ktoś włamał się do plebanii i okradł księdza. Z jego kasetki zniknęło wówczas 20 tysięcy złotych, które proboszcz trzymał na remont kościelnych ław. Pewnego dnia zorientował się, że gotówka zniknęła, ale o tym fakcie nie powiadomił policję. Ponoć wiedział, kto był sprawcą tej kradzieży i usiłował nawrócić go. Choć ksiądz nigdy nie powiedział, kogo podejrzewał, to wśród mieszkańców mówiło się, że to sprawka któregoś z ministrantów. To był kolejny punkt na liście śledczych. Postanowili sprawdzić i przesłuchać ministrantów służących do mszy w ostatnim okresie. Pani Basia wniosła do sprawy coś jeszcze, mianowicie przyznała funkcjonariuszom, że ksiądz był bardzo blisko jednego z ministrantów, niejakiego Dawida M., i to do niego udali się policjanci. Drzwi otworzyła matka chłopaka. Pani M., zaskoczona wizytą śledczych, domyślała się, że skoro jej syn jest ministrantem, to na pewno chcą uzyskać od niego jakieś cenne informacje. Zawołała go, a ten na widok policjantów w cywilnym ubraniu niemal nie zasłabł. Ewidentnie przestraszony, w jego głosie słychać było drżenie. Jąkał się, odpowiadając na najprostsze pytania. To było podstawą, żeby uznać, że chłopak coś wie, dlatego policjanci zabrali go na posterunek policji. Jako że Dawid miał już skończone od 3 dni 18 lat, mógł zeznawać bez udziału opiekuna. Początkowo śledczy zadali mu kilka rutynowych pytań, ale chłopak wykazywał coraz większe zdenerwowanie. Na dodatek zaczął bez pytania tłumaczyć się, że nie ma nic wspólnego ze sprawą. To był ten moment, kiedy detektywi zrozumieli, że chłopak ma coś na sumieniu. Postanowili zaryzykować i wciągnąć go do swojej gry.
Jeden z policjantów zapytał wprost, dlaczego zabiłeś księdza? Dawid niemal osunął się z krzesła, gdy usłyszał to pytanie, ale zaprzeczył, zapewniając, że nie ma ze sprawą nic wspólnego. Drugi z przesłuchujących dopytał, dlaczego nie pobiegłeś od razu do domu, tylko schowałeś się najpierw w lesie? To była kluczowa i doskonale zorganizowana pułapka. Policjanci wiedzieli, że sprawca pobiegł do lasu, bo w tym kierunku poprowadził pies tropiący. Niestety ślad urwał się między drzewami, zapewne wtedy czworonóg wyczuł jakąś zwierzynę i stracił trop. Pomimo że była to tylko zagrywka, Dawid dał się na nią złapać. Zakrył dłońmi twarz i rozpłakał się, przyznając do zbrodni. Zgodnie z tym, co wyjaśnił, tego dnia zaplanował rabunek. Nie miał zamiaru nikogo zabijać, ani nawet krzywdzić. Chciał ukraść pieniądze z kasetki. Kilka lat temu zabrał z niej 20 tysięcy złotych i uszło mu to płazem. Sądził, że ksiądz coś podejrzewał, ale nigdy nie poruszył tego tematu. Dawid był pewny, że i tym razem ujdzie mu na sucho kradzież, a poza tym miał zamiar wyjechać na studia, więc i tak więcej proboszcza by nie widział. Jako ministrant i ulubieniec księdza Wojciecha znał jego zwyczaje oraz plebanie. Wyczekał moment, aż duchowny po mszy zacznie zamykać kościół i uda się do samochodu, żeby wjechać nim do garażu. W tym czasie schował się za ołtarzem, a gdy ksiądz wyszedł, pobiegł do części mieszkalnej, zabierając po drodze podstawę sztandaru. Nasłuchiwał, jak zamykają się drzwi garażu, a następnie drzwi zakrystii. Po chwili proboszcz wszedł do swojego mieszkania i zaczął szykować się do nocnego spoczynku. Wtedy Dawid zadał mu cios w głowę, po którym Wojciech przewrócił się na podłogę. Jednak nie stracił przytomności, na co sprawca liczył. Ksiądz odwrócił się na plecy i zaczął bronić przed kolejnymi uderzeniami. Wtedy przestraszony obrotem sytuacji napastnik sięgnął po nóż, który zabrał ze sobą. Na oślep zadał kilka uderzeń, trafiając duchownego w ręce, którymi się zasłaniał. Kilka ciosów spadło na klatkę piersiową, brzuch oraz trafił w szyję. Ranny starał się wyczołgać z pokoju, ale wtedy Dawid dosiadł go i zadał kolejne ciosy. Podczas sekcji zwłok patolog odnalazł 35 ran kłutych, a siła, z jaką je zadano, była tak duża, że uszkodziła strukturę kości.
Gdy ksiądz nie dawał już znaków życia, Dawid ruszył do szafki, w której znajdowała się kasetka. Wyciągnął ją, ale jak się okazało, nie było w niej żadnych pieniędzy. To rozczarowało chłopaka. Wrócił do kuchni i zabrał 600 złotych spod chlebaka. Następnie opuścił mieszkanie, przeszedł wzdłuż ołtarza i dostał się do pomieszczenia zakrystii. Otworzył okno i przez nie wydostał się ze świątyni. Pobiegł do pobliskiego lasu, gdzie wyrzucił narzędzie zbrodni. Następnie poszedł okrężną drogą do domu. Do swojego pokoju wszedł niepostrzeżenie, przebrał się w czyste ubrania, a te, które miał na sobie, wrzucił do pieca. Po wszystkim poszedł do rodziców, którzy byli przekonani, że ich syn przez cały czas był w domu. Dawid wskazał śledczym miejsce, w którym wyrzucił nóż, jednak to nie był koniec jego historii. Zgodnie z tym, co wyjaśnił śledczym, sprawa miała zupełnie inny charakter. Chłopak stwierdził bowiem, że od lat był ofiarą księdza, który go krzywdził. Te słowa wstrząsnęły społecznością. Gdy jedni obrzucali nieżyjącego już duchownego niestosownymi określeniami, inni opowiadali się za nim jako o człowieku dobrym i prawym. Dawid zeznał, że pierwszy raz ksiądz zabrał go do siebie, gdy miał 11 lat. Nie umiał odmówić, bo jak opisał, Wojciech miał w sobie coś, co go paraliżowało i nie potrafił nie spełnić jego seksualnych żądań. Żeby tego było mało, Dawid wspomniał, że czasami ksiądz przywoził skądś jakiegoś chłopca i dziewczynkę. Byli mniej więcej w jego wieku, ale nigdy wcześniej ich nie spotkał, a tamci nawet się nie przedstawili. Oni także brali udział w intymnych spotkaniach z proboszczem. To włamanie miało być tylko nauczką dla Wojciecha. Sprawca wyjaśnił, że chciał go tylko okraść, ale na pewno nie zamordować. Wszystko wymknęło się spod kontroli i doszło do nieszczęśliwego wypadku. Śledczy weryfikowali każde słowo podejrzanego. Było wiele wątków, które należało sprawdzić i potwierdzić. Wiele wątpliwości nasuwało się w związku z tą sprawą i kontekstem motywów. Skoro Dawid chciał okraść księdza, to dlaczego ukrył się w jego mieszkaniu i uzbrojony w podstawę sztandaru i nóż czekał na dogodny moment, żeby zaatakować duchownego? Mógł zabrać to, po co przyszedł i uciec, nie robiąc nikomu krzywdy fizycznej. Uznano zatem, że chłopak jako ofiara zapragnął zemsty i stąd taka siła i ilość ran.
Ten wątek był dość delikatny, a zarazem najważniejszy. Choć podjęto wiele tropów, przeprowadzono wiele badań i analiz, nigdy nie udało się potwierdzić, żeby proboszcz przywoził na plebanię jakiekolwiek dzieci. Skoro Dawid ich nawet nie kojarzył z widzenia, musiałyby pochodzić z innej miejscowości, ale nikt nigdy nie zobaczył czegoś niepokojącego. W dodatku inni ministranci zaprzeczali, żeby kiedykolwiek Wojciech zachowywał się w stosunku do nich nietypowo. Wersja o rzekomym molestowaniu została obalona, gdy poddano Dawida badaniom medycznym. Nic nie wskazywało na to, że kiedykolwiek został wykorzystany, co według niego miało odbywać się wielokrotnie. Ponadto psychiatrzy także nie stwierdzili u niego żadnych oznak typowych dla ofiar takich przestępstw. Wszystko wskazywało na to, że Dawid starannie zaplanował zbrodnię i realizował swój plan. Skoro udało mu się za pierwszym razem, uznał, że i teraz nie poniesie żadnych konsekwencji. Godził się z tym, że może kogoś skrzywdzić, bo w innym przypadku nie zabierałby noża i nie atakował podstawą sztandaru, licząc na to, że ksiądz straci przytomność. Sprawa trafiła do sądu, a ten po długim i trudnym procesie wydał werdykt. Dawid przyznał się do tego, że wersja o molestowaniu została przez niego wymyślona. Sąd uznał, że mężczyzna jest winny zabójstwa księdza Wojciecha, a za swój czyn powinien ponieść surową karę, choć w gruncie rzeczy chyba nie była taka surowa. Sędzia wyjaśnił, że wyrok 15 lat więzienia z możliwością opuszczenia zakładu karnego po odbyciu 10 lat z zasądzonej kary jest sprawiedliwy. Czy wy także tak uważacie? Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, a ja wracam do was z kolejnym podcastem już niebawem. Pamiętajcie, że na moich profilach społecznościowych możecie zadawać mi pytania do odcinka specjalnego, który opublikuję z racji 150 tysięcy subskrybentów na kanale kryminalnym, za co serdecznie dziękuję. Znajdziecie mnie na Facebooku jako Łukasz Tusiński oraz na Instagramie jako Kanał Kryminalny. Serdecznie zapraszam Was do zadawania pytań, na które z chęcią odpowiem już niebawem. Do usłyszenia.